Właśnie po tym dzisiejszym spotkaniu, po tej dzisiejszej rozprawie.
Bezpiecznemu wrażeniu, które jest może nieprzyjemne, ponieważ rzeczywiście sąd odrzucił dziewięćdziesiąt procent moich wniosków dowodowych. Trzeba pozostać przy tym przekonaniu, że ten jeden, który sąd uznał za godny zajmowania się nim, powinien wystarczyć, ponieważ chodzi tutaj o dokument, w którym generał Ciasny, ówczesny minister spraw wewnętrznych, zastępca Kiszczaka, czyli człowiek absolutnie doskonale poinformowany o, o sprawie, stwierdza, że Lech Wałęsa był w latach siedemdziesiątych agentem S B i był za, za, za swoje donosy wynagradzany. W tym sensie, że e, może być nadal kontrolowany przez Służbę Bezpieczeństwa. To chodzi jeszcze o okres, w którym władze nie podjęły przeciwko Lechowi Wałęsie kampanii kompromitacyjnej, także nie można mówić, że był to element jakiejś, jakiejś gry politycznej. Była to wewnętrzna informacja w ramach Ministerstwa Wewnętrznych Polski i Czechosłowacji. Więc myślę, że, że ten dokument rzeczywiście sąd trafnie uznał za, za godny zaufania i godny rozpatrywania.
A kiedy, kiedy te słowa padły Kiszczaka? Jak jest datowany ten dokument?
Przepraszam pana. Przepraszam bardzo. Nie zrozumiałem.
Y, Jak jest datowany ten dokument? Kiedy Kiszczak to powiedział?
W trakcie internowania Lecha Wałęsy, gdy Lech Wałęsa był jeszcze e, przetrzymywany w pałacyku, w którym toczyły się e, rozmowy z władzami i Lech Wałęsa wyrażał poparcie dla e, ekipy stanu wojennego, dla samego wprowadzenia stanu wojennego, czyli kiedy wiązano z, z Wałęsą jeszcze duże nadzieje co do tego, że on stanie na, na czele nowej tej formacji, która, którą Służba Bezpieczeństwa wtedy przygotowywała jako zastępczą dla, e, dla Solidarności tej, która została aresztowana.
Czy na podstawie tego jednego dowodu ta sprawa może zostać rozstrzygnięta z Państwa strony, bo
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Rzeczywiście jest tak, że, że nie wszystkie dowody, które przedstawiłem, miały, były bez jakichkolwiek wad formalnych. No, na przykład ten, tą analizę zeznania Graczyka, bardzo, bardzo ważną, ponieważ ona tam, tam, tam były funkcjonariusz Służb Bezpieczeństwa przy użyciu metod zawodowych analizuje prawdziwość twierdzeń Gierka, twierdzeń Graczyka, że Lech Wałęsa był płatnym pracownikiem Służby Bezpieczeństwa i że mu wypłacał pieniądze, że jemu składał donosy. To jednak nie posiadam na przykład Oryginału książki, w której, w której jest to napisane, zdobyłem tylko skany tych stron, więc rozumiem, że sąd tutaj stanął na stanowisku, że niedomogi formalne wykluczają przyjęcie tych dokumentów.
Czy ten dowód, przepraszam, to był, można powiedzieć, pana jakaś taka naj, najważniejsza karta, mówiąc językiem metaforycznie?
Nie, w moim przekonaniu, ale to jest oczywiście przekonanie amatora, no nie jestem prawnikiem, najpoważniejszą, najpoważniejszy argument, ponieważ odpersonalizowany to jest dokument, dokumenty oficjalne, służbowe, to są dokumenty zawarte w śledztwie w sprawie zaginięcia akt T W Bolka jako Lech, Lecha Wałęsy jako T W Bolka w latach dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy i w tym śledztwie rzeczywiście jest masa e, informacji potwierdzonych, czy, czy wypowiedzi, stanowiska e, funkcjonariuszy państwowych, e, po, po, e, którzy opracowali tę, tę sprawę w następnych latach, aż do chwili bieżącej, gdzie zdecydowanie Lech Wałęsa nazywany jest, znaczy gdzie, gdzie, gdzie są bez, oficjalnie potwierdzone informacje, że Lech Wałęsa był agentem e, Służby Bezpieczeństwa pseudonimem Bolek i pobierał za to pieniądze. Te akta nie pozostawiają najmniejszej wątpliwości co do, co do przekonania tych urzędów państwowych, które brały w tym śledztwie udział, a przesłuchiwana była naprawdę olbrzymia ilość ludzi i zgromadzono olbrzymia ilość dokumentów. Śledztwo toczyło się wiele lat. Nie ma najmniejszej wątpliwości co do tego, że państwo polskie, funkcjonariusze państwa polskiego mają pełne przekonanie, pełną wiedzę o tym, że jaka jest prawda, że Lech Wałęsa był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. Rzecz polega wyłącznie na tym, że to też w aktach sprawy jest podane, że rzecz dotyczy racji stanu. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że sprawa agentury Wałęsy nie, nie, nie jest sprawą racji stanu, że dla przeciwnie, że, że racja stanu i interes Polski, interes opinii publicznej e, wymaga ujawnienia tej sprawy i nie należy oglądać się tutaj na interesy aktualnie rządzących, którzy rzeczywiście e, z tego powodu mogą, mogą mieć jakieś trudności w prowadzeniu swojej własnej propagandy.
I ostatnie pytanie mam, tak reasumując. Czuje się pan dzisiaj wygranym, przegranym, czy optymistą umiarkowanym, czy umiarkowanym pesymistą, bo no, nie wszystkie dowody zostały jakby przyjęte. Jak dzisiaj można w skrócie powiedzieć pana samopoczucie, co pan myślał, jak chciał pan przedtem, żeby ta rozprawa dzisiaj, czy, czy, czy to było można powiązać z tym, co pan myślał, że tak się stało dzisiaj?
No, mój adwokat mnie uprzedzał, że zapewne dzisiaj nie, nie nastąpi rozstrzygnięcie, także spokojnie przyjmowałem to, co sąd dzisiaj przedstawiał. E, Oczywiście byłoby lepiej, gdyby to się dzisiaj skończyło i, Ale <clears throat> skoro w najbliższych dniach decyzja ma być podjęta, jestem przekonany, że przyjęcie wniosku, nazwijmy go tego czeskiego, tego dokumentu czeskiego, oznacza, że sąd poważnie traktuje moje badania nad agenturalnością Lecha Wałęsy i, i uznaje te dokumenty za prawdziwe. To jest dobrym, dobrym, dobrą wskazówką tego, co nastąpi za, za, za dwa tygodnie. Ale ja chciałbym zaznaczyć, że, to, że nie czuję tutaj się w tej całej sprawie jako, jako człowiek prywatny, jak w kategoriach osobistego sukcesu czy osobistej przegranej. Jestem przekonany, że to jest sprawa dotycząca ogółu Polaków, doty-, dotycząca również państwa polskiego, dotycząca dzisiejszej, przeszłej polityki polskiej, ale dotycząca nie tylko e, polityki czystej, ale dotycząca również świadomości społecznej, stosunku społeczeństwa do własnej przeszłości, do najnowszej historii Polski, w stosunku Polaków do tego, co to tak ukochali, czyli y, historii Solidarności. Solidar-, do, dotychczas ta historia jest zakłamywana i tak, tak dłużej trwać nie może. Y, ja tu czuję, czuję na sobie zobowiązanie milionów członków Solidarności, którzy domagają się prawdy o tamtych czasach, prawdy, która niestety ma kontynuację, znaczy zakłamywanie tej prawdy ma kontynuację w dniu dzisiejszym również.
Dziękujemy.
Proszę.